I słuchajcie, no naprawdę, naprawdę, słuchajcie, mi ten Janek, on mi ani mi nie przeszkadza, niech on będzie chamem, niech on będzie kłamcą, oszustem, ale słuchajcie, czy on jest winny, czy on to zrobił, czy on jest w to zamieszany, czy on coś ma wspólnego z tym. No bo jeżeli nie on, to kto? Jeszcze raz pytam was, jeżeli nie on, to kto? Kto mógł, kto, kim mógłby być mężczyzna, który uprowadziłby Beatę yy, samochodem? Który zabrałby, z którym, yy, który oczywiście Beata nie wsiadła do osoby, yy, do osoby, której nie znała, tylko yy, wsiadła do osoby wręcz przeciwnie, do osoby, która, yy, którą dobrze znała. To kim mógłby być ten mężczyzna? Jeżeli to nie Janek. No, nie ma wiadomości, nie ma informacji o, o tym. I gdyby, gdyby, mówię jeszcze raz, gdyby y, prokuratura y, miała inny pomysł na to, to myślę, że pan Gołębiewski by się tam nie pojawił. Myślę, że pan Gołębiewski by się tam nie pojawił. Gdyby prokuratura miała inny, inny pomysł na tą sprawę. A tak jak wam powiedziałem, jak pan Gołębiewski się pojawił, to ja dostałem takie informacje, że po rozmowie z Jankiem, że ciało jest ukryte blisko wody, blisko yy, yy, rzeki, tej rzeki, yy, yy, co płynie w, w Poradzu. Wyszła taka informacja, że ciało jest ukryte blisko, blisko rzeki. Czyli jeżeli jest blisko rzeki, to się musi zgadzać z tym, co powiedziałem, że yy, jest też blisko mostu.